Hej, hej, witajcie kochane ryby, z tej strony wróżka Roza. Chcę Was dzisiaj zaprosić na horoskop od 22 do 31 stycznia 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. Jest tam film umieszczony z tytułem jak zapisać się na sesję indywidualną i jest tam wszystko po prostu wyjaśnione. Drogie ryby, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zapraszam też do krótkich filmików jednominutowych, shorts, do zabawy. Także też myślę, że tutaj coś znajdziecie dla siebie. Ok, nie będę gadać, bo wiem, że tego nie lubicie, zatem przechodzimy do czytania. Ryby od 22 do 31 stycznia 2024. Drogie ryby, uważajcie tutaj, żeby ktoś Was nie oszukał, bo ktoś może Wam dawać tutaj dużo otuchy, dużo wiary, nadziei, no albo no ktoś może po prostu tu, być może to jest osoba, która jest innej narodowości, innej kultury, innej religii i na to musicie uważać. Aczkolwiek to też mogą być Wasze myśli, Wasze energie, że możecie żyć w iluzji, w marzeniach i możecie sami się oszukiwać. I na to zwrócić uwagę. Może tutaj być też jakaś celebracja, świętowanie, możecie pójść na jakąś imprezę, ale tutaj po prostu ostrożnie ze swoimi myślami, tak? Bo jest też ta trójka kielichów, to może oznaczać celebrację, aczkolwiek też może się wydać, że no jesteście po prostu w relacji na przykład trójkątowej, tak? W pracy uwaga, chociaż macie spełnienie, słuchajcie, więcej kart tutaj nie dociągam. W tle macie też słoneczko, ale widzicie, jest te 7 mieczy, tak, po raz drugi. Więc tutaj, no, uwaga na portfele, uwaga na dokumenty, żeby wam ktoś tutaj w pracy czegoś nie skradł albo nie podłożył tak zwanej świni, tak? Więc na to zwróćcie uwagę. Niemniej jest spełnienie, więc te 7 mieczy też może mówić o waszej przebiegłości. Być może jesteście w innym kraju. I po prostu tutaj chodzi o to, żeby no, zabłysnąć, jakoś ująć tych ludzi, porwać tych ludzi, tak, by no, ich zainteresować, tak? Wzbudzić <clears throat> swoją osobą zainteresowanie w tych ludziach, tak? No jest spełnienie, tylko no, trzeba tutaj uważać. Niektóre osoby też bardzo mogą pragnąć dziecka i tutaj też mogą żyć w iluzji, oszukiwać się. Albo mogą mieć też fałszywe sygnały, że są w ciąży. Też tak może być, tak? Ale nie musi. W każdym bądź razie też uważajcie, jeżeli macie dzieciaki, czy te dzieciaki wam tutaj nie podbierają kasy, czy was nie oszukują, czy was nie oszukują. Tutaj warto skontrolować może pod ich nieobecność plecaczek, co tam mają, czy przejrzeć, zwrócić uwagę, co mają w pokoju, tak? Po prostu no, delikatnie po kryjomu. No, czy tutaj możecie zauważyć jakieś sygnały, tak? Albo jak te dzieciaki wracają z imprezy, tak? Czy skądś tam, no to mogą mówić, że idą w inne miejsce, a mogą po prostu chodzić gdzieś tam na imprezy, tak? Więc na to też należy zwrócić uwagę. Niektóre osoby będą się skupiać też na kupnie lub najmie nieruchomości, będą się rozglądać za nowym mieszkaniem, gdzie będą się czuły fajne i spełnione. Ale zanim podpiszecie umowę, to może warto też to po prostu skonsultować z adwokatem lub no, jakąś osobą, która się zna, tak? Bo być może też osoba z biura nieruchomości po prostu może tutaj tylko patrzeć na to, by zrobić biznes, a niekoniecznie będzie się skupiać na waszym dobrym samopoczuciu, tak? Aczkolwiek powinniście się czuć dobrze, ale no tutaj też właśnie chodzi o tą czujność, a jednocześnie przebiegłość, tak? Wtedy będzie ta celebracja i świętowanie. Ok, zobaczymy teraz, co nam pokażą karty Lenormand. Karty Lenormand dla ryb od 22 do 31 stycznia 2024. Uczucia, pieniądze, przyjaźń, no fajna przyjaźń. Być może tu z jakąś kobietą lub zamieńcie sobie ten identyfikator na mężczyznę. No tutaj dużo macie wątpliwości, takiego chaosu, a tu jest naprawdę, kończą się te wątpliwości. To mnie bardzo cieszy. Czyli tutaj te chmury można rozgonić, czyli tak jakby ta przyjaźń, która się pojawiła, może się przerodzić w miłość, aczkolwiek też tak jakby uwierzycie, że Możecie danej osobie zaufać. Może tutaj chodzi właśnie o to, że takie są wątpliwości co do zaufania. Kochani, zwróćcie uwagę na zdrowie, bo tutaj macie w tle drzewo i też no, może jakieś znamiona, więc na to zwróćcie uwagę. Aczkolwiek tutaj ważniejsze rzeczy to kręgosłup, tak? Nie dźwigajcie nic w tym tygodniu. No i też zwróćcie uwagę na oddech. Jeżeli palicie papierosy, to należy je ograniczyć. Może warto pomedytować. Tutaj też jest możliwość właśnie medytacji. Czyli dzięki takiemu wzniesieniu duchowemu kończą się te wątpliwości i te czarne chmury. No i tak jak powiedziałam, znajomość, przyjaźń, która się będzie rozwijała dzięki tej osobie, tak jakby będziecie wzrastać duchowo, ale też doświadczać wiele rzeczy. No albo też możecie zarobić dobre pieniądze dzięki tej osobie. Będzie was być może wspierać finansowo też, nie wszystko możliwe. W każdym bądź razie tutaj pozytywne energie, czyli koniec tej wątpliwości co do przyjaźni, relacji, bo pies to też wierny przyjaciel, więc wiecie, nieraz z tej przyjaźni może się narodzić miłość i no super partnerstwo, więc tutaj też tak to wygląda. No to jak wspomniałam, zwróćcie uwagę na kręgosłup, ograniczcie palenie, jeżeli palicie. Mogą się pojawić alergie na sierściuchy, aczkolwiek nie muszą. Uzupełniajcie też płyny w organizmie, czyli więcej należy pić. No może też pojeść trochę ryb. Witamina D3, tak, witamina D3. No i może poziom żelaza też, bo ten krzyż nie jest z drewna, więc tutaj też poziom żelaza, tak, więc tutaj to też będzie wpływało na wasze myślenie, zmiany takie, że będziecie wychodzić być może z tych stanów depresyjnych. Tam mieliście też kapłana, być może będą to spotkania takie z jakimś coachem, tak, więc to wam może po prostu rozwiać wiele wątpliwości i stanie się to taką oczywistością, że wy będziecie myśleć racjonalnie, inaczej, po prostu pójdziecie do przodu, no i staniecie się przebiegli i teraz możecie się po prostu śmiać. Kurczę, przecież ja o tym wiedziałem, ale jakoś to ta osoba mi to naświetliła w inny sposób i jest inaczej. Więc tutaj też tak może być. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Więc macie dobre karty. I teraz zobaczymy karty rady. Karty rady dla rybek.
Odwaga. Skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. No właśnie, też odwaga i zaufanie, tak? Więc tutaj też ja tą kartę akurat łączę z kartą siły. Zobaczcie, ta kobieta musi też ufać tym zwierzętom. Te zwierzęta też są gotowe chronić ją, tak jak i ona z tym mieczem jest gotowa chronić te zwierzęta. Więc tutaj taka równowaga, a jednocześnie zaufanie. I druga karta rady. Dziękuj za dobro i pomnażaj je, czyli też jak będziesz w energiach wdzięczności, będziesz przyciągać właśnie te pozytywne zdarzenia, pozytywne rzeczy i pozytywnych ludzi. Czego Wam serdecznie życzę. Drogie ryby, to by było na tyle. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i dużo zdrówka. I pamiętajcie o aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Przypominam też o krótkich filmikach shorts. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko. Buziole, papa, do następnego razu.